Ziemaneska, witam was w Igrzyskach Śmierci. Ponieważ zabijania simów nigdy za wiele. I przechodzimy do losowania wyzwania numer 2. I nie dowiecie się, czym jest wyzwanie numer 10, bo idą mrozy. W sumie przy ostatnich wariacjach pogody, przynajmniej w Warszawie, jest to bardzo adekwatne. Ale wyzwanie numer 2 już było, dla przypomnienia są to idą mrozy, wyposażenie to lodówka, blat, prysznic, toaleta, wiszący telewizor, rozkładany fotel, śmietnik z osiedlowego życia, ponieważ nie przechowuje śmieci. I jeśli chodzi o prysznic, musi być on w takiej obudowanej kabince. Należy wpisać kod MAXMOTIVES przed rozpoczęciem wyzwania i tutaj nowość, następnie dać simom 50% higieny niedługo po pierwszych sygnałach zamarzania, czyli wtedy, kiedy simowie mają bladą cerę, żeby dać im jakiekolwiek powody do tego, żeby poszli do łazienki i się ogrzali. Należy usunąć dach i ustawić pogodę tak, aby cały czas było zimno i padał śnieg. Tak jak wspominałam, jedynym bezpiecznym miejscem jest odgrodzona kabina prysznicowa. Zdaniem simów jest nie umrzeć z głodu, czyli z powodu zamarznięcia tak naprawdę, bądź choroby wywołanej przez mróz i te same zasady odnośnie głodu, co w poprzednich wyzwaniach. Lecimy. Wszyscy są max motives, wszyscy są na... You ok, bro? Czy ty... Czekaj, ja ci pomogę. <laughs> Uratuję cię, będę bohaterem. I tak się jak wlazł w ten głupi fotel. W ogóle bardzo podoba mi się, jak wyglądają teraz u mnie dni zimy. Pozostała nieskończona liczba dni zimy. Co jak tak patrzę, to wszędzie widać, że jest śnieg, a u niebieskich nie. U niebieskich tam po prostu jakby ktoś brokatem sypnął, to się bardziej świeci, ale kulerska ta podłoga. A i oczywiście, oczywiście, oczywiście pewnie co uważniejsze oko zauważyło. Boazeria również w łazience, bo jakby, jak żeby inaczej, tak? Nie można poprawić ideału. Oho, nie mogę się z powrotem zaltabować. Oho, czuję, że wszyscy w takim razie muszą się mrozić. Boże, let me in! Let me back in! <laughs> Jezu, ja chyba nie zapisałam po rozstawieniu. O, no, faktycznie się mrożą. Ale co ci na... Ej, ale czemu ci nastolatkowie się trzymają? Oni wszyscy byli... <gasps> Wiem, czemu oni się uchronili, bo oni jeszcze robili animacje, jak byli tutaj. Ja ich po prostu przyniosłam, więc pewnie jakby mają umysłowego laga i nie skumali, że już tutaj byli.
2 hours later.
Wszyscy się pomrozili. Everyone here, 50 higienę. I teraz wszyscy powinni sobie iść umyć dupcie. No może nie pomoże to z tym, żeby się totalnie ogrzali, jeśli dobrze kojarzę, ale sęk w tym, że po prostu pójdą się też trochę rozgrzać i jakby coś ich pchnie, żeby poszli do tego odgrodzonego pomieszczenia. To jest taka kwestia, czy simowie to przemyślą, żeby tam zostać, czy wrócą właśnie do zimnicy. To tutaj o to chodzi. Test ich umysłowych tutaj umiejętności. Tylko w ogóle, czy oni mogą w sumie właśnie test, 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 halo test, halo test. W sumie Tomcio, Tomcio, ty nic nie robisz, Tomcio możesz. Te kible tak w sumie <laughs> wstawiłam.
Ale czy one działają? Bo nie wiem, czy... Znaczy, powinny, ale no, bo już myślałam, że może przez to, że jest model duży, to wiecie. O nie wiem, klaszuję, bo nie mogę se spuścić idealnie wody, bo to zahacza o telewizor i by mnie poraził prąd, hurdurnie. Dobra. Why are you crying? Why are you crying? Bo sikałaś się 3 razy i ktoś umarł. Jestem ciekawa, czy bardziej płacze od tego, że się sikała 3 razy, czy od tego, <laughs> że umarła Julka. Dora pierwsza odpadła, <laughs> Dora jest... Ja wam mówiłam, Dora przeżywa po prostu swoje życie na nowo, jak już nie musi dealować z tymi wszystkimi bachorami. W sensie, no w sumie z bachorem jednym, to jest jej syn, ale wiecie, z synem, z synową, z wnukami, których po prostu jest cała armia. No przecież gdyby nie otomany, to nas by tutaj było, dobra, może o połowę mniej, to trochę przesada, ale byłoby nas dużo mniej. O ile tam, o 8? Czy wy jesteście takie same? Czy mi się urodziły takie same bliźniaki? Przedłużajmy to wideo. Potrzebuję 10 minut, żeby wstawić w trakcie reklamy, okej? Usta chyba trochę... <laughs> Zawibrowała kamera. Usta mam wrażenie, że mają trochę inne. A może dlatego, że chcę widzieć różnicę, bo przeraża mnie to, że mogłyby się urodzić takie same. Clash! Patrzy na mnie. Creepy, nieważne, nie wracam już na tamtą stronę. Obserwuję już grę tylko z tej strony. Fuck that shit. I'm out. Okej, ale kto pytał? Żyjecie w koszu, shut the fuck up. O! O, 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 o! Ktoś myje dupę. Czy się rozgrzeje? Znaczy myślę, że przy tak niskiej temperaturze... Nie, chociaż, ej, patrzcie, nie jest tak, no zobaczcie, na przykład Sandra jest mega zimna, a ona jest tak w połowie. Kurde, jakbyś jeszcze raz sobie poszła umyć dupę albo trochę postała pod tym prysznicem, to myślę, że nawet jest szansa, żeby się odtegowało. I o, śnieżycę, ups. Chyba za mocno śniegu wyklikałam, ups. A widziała Sandra z szkoły prywatnej, to nie, tam już jakaś śnieżyca, <laughs> lol. Ej, czy inne dzieciaki? Ej, ale hamuwa. I generalnie autobus jest zablokowany, jakby halo, nie podwieziecie mnie, jak ja chcę się uczyć? A reszta to wiecie, to plebs, nie ma dla was nauki w takie dni. <laughs> Nie zasługujecie na nasz czas w śnieżycy. Co? Co? O. Jezu, ale jakby kto... Kurde, nie mam kodu. O nie! O nie! <laughs> I have a question. For God. Why? <laughs> O, stój tak! Stój tak! Za swoje zbrodnie przeciwko ludzkości. O Jezu, przeszło mu, ale ryj ma dalej krzywy. Jaki wkurwiony! O! On tu jeszcze wróci, on się jeszcze zemści!
<laughs> Zdziwiające jest to, że oni obydwoje mają w sumie podobny kolor, a tak naprawdę ja bym stwierdziła, że Jakub ma dużo lepszą sytuację niż Dawid, bo Dawid jest brudny, głodny, towarzystwo i energia słaba, a on ma tylko towarzystwo i energię. Like, co to jest za jakiś ciulowy grading system? 2 na 10 bym powiedziała. Ale dobra, ja czekam na zmarzliny z kamieliny z pierwszego tego, ale już widzę, mamy pierwszego chorego, Maksyma. To jest to, żeby czekać, to jest choroba, czy ten taki... O Jezu, nie pamiętam, które to było wyzwanie. To było chyba to, w którym umarł Anton w Weronie. Nie pamiętam. Czekajcie. Antonio Montek padł w wyzwaniu Jedz i nie brudź w Weronie i wydaje mi się, że tam właśnie był taki, że on padł właśnie z jakiegoś powodu z choroby, bo zjadł jakieś zepsute jedzenie. Ej, czekajcie, nawet sobie odpalę, przecież to jest moje wideo. Nie umiem pisać. <laughs> Werońskie Igrzyska.
Ziemaneska, witam was w Igrzyskach Śmierci. Ponieważ zabijania simów nigdy za wiele. Ostatnim razem pożegnaliśmy Antonia, który postanowił zrobić totalny...
O nie, to jest... O nie, ale właśnie o tym mówię. Wait, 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 wait.
Ziemaneska, nigdy. Players Hard na zasadach i zamiast umrzeć z głodu umarł z choroby.
Dobra. Myślałam, że dłużej zajmie szukanie odpowiedzi, że będę musiała obejrzeć całe wideo, ale po co? Ale po co, jak ziemniak z przeszłości z totalnym koksem? Jednak czasem nie jest taka głupia, na jaką wygląda. <laughs> Dzięki, stara. Boże, Boże, Bożenko, dziewczynka 2 jest chora, Piotr jest chory. O Jezu, Piotr! Piotr! Piotr nie kuś. Nie kuś. <laughs> Piotr jest jak wąż. Jak wąż. Wiecie, <laughs> to jest mój Eden, tak? A Piotr to jebany wąż. Czek stanów. Siup. O, poniżej połowy, jeszcze niżej. Uuu, spróbuj jeszcze niżej. Au, uuu, uuu. Dawaj, Petronela, tak samo. Uuu, on nawet niżej. O, <laughs> patrzą na mnie. <laughs> Nie zrób sobie debila, <laughs> za późno. <laughs> Dobra, jak tutaj dalej? Luda mojego Edenu. Sandra tak samo, ona jest jeszcze mega śpiąca, więc ja bym chyba w obecnej chwili patrzyła na Sandrę i na Gienka. Chociaż Gienek ma więcej energii, więc jest szansa, że wcześniej wstanie niż Sandrulla. Wiecie, już ma tu ogień na nodze, to powinno być jej w miarę ciepło, chociaż z drugiej <laughs> strony stanik na wierzchu, nie? Odsłonięta szyja. Ten też, kurde, miałem powiedzieć gołe kostki, nie, na szczęście on nie jest tak nieprzyzwoity, kostki zakryte, ale wiecie, tu...
Czy masz ubrane majteczki? <laughs> Te też, widzicie, w liściach tylko jakieś ciżemy. Ja nie mogę po prostu nigdy, jak patrzę na te buty, jak po prostu wstawiła nogi w korę, nie? Czy może to właśnie miało tak być, jak są w filmie, żeby wyglądał, jakby jej nogi to była kora drzewa? Ja myślałam, że po prostu są paskudne ciżemy. <laughs> The more you know. Myślę, że naprawdę prędzej ktoś nam padnie z powodu... O, nieważne, on już zamiast... O. Kurde, Piotr! Mówiłam coś, Piotr, nie kuś. O. No, kurde, no, mówię, Piotr kusiciel, tak? Ja widzę, że Piotr staje i mi też staje, nie? Ale mówię, Piotr, Piotr kusiciel, Piotr, ty wężu. Myślę, że do tej koszulki trzeba by zrobić przeróbkę, żeby pod rękami były Włochy. Bo ta żonobijka się aż prosi o takie wielkie kudły pod paszorami. A ten... Ale beka, typ se śpi! <laughs> Śmieszne. O, ta się zamroziła, to co to jest? Płacz ci. O mój Boże, czy ktoś umarł? Nie widzę A, bo właśnie teraz umiera! Jezu, już miałam, przegapiłam, ale z czego ty umierasz? Z głodu chyba jak tak robi, nie? Właśnie miałam przejrzeć, jak wygląda stan głodu, ale dobrze, że w sumie zobaczyłam Dorę, bo naprawdę bym nie skumała, <laughs> że ktoś zdechł. Opóźnienie jak zawsze. Umysłowe, ale dobra. Przynajmniej już to mamy z głowy. Nara. Group get well, everyone here. Już nikt nie jest chory. I dlatego Petronella mogła w końcu zająć się kulinariami, o spełnienie marzeń. No ale generalnie co mogę powiedzieć? Piotera pokarało. Znaczy w sumie, czy go pokarało? Jak on jest romansującym simem, pewnie bardziej się cieszy, jak nie ma żony i ma wolną rękę. W każdym razie Piotr kogoś stracił i to jest chyba jak na razie największa strata ze strony Piotra, na jaką możemy liczyć. Ja wam dziękuję za like, komentarze, za wsparcie. Znacie ten deal. Dziękuję moim prysznic często biorącym, dobrą temperaturę utrzymującym, przez towarzyskie króliczki wyzywającym, nie będącym kiedy śpiącym <laughs> i w ogóle chorobom się nie dającym, a już na pewno nie z głodu umierającym, kiedy w zimnie będącym, <laughs> wspierającym. I do ziemniaczenia.
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>